Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Vein, a przed wami czwarty odcinek z serii Zagrajmy Splinter Cell Double Agent. Yeah, uhu, szał radości. Na moim kanale dawno nie pojawiały się filmiki mm, z tej gry, ale już wracam do tej serii. I ten odcineczek taki krótki, tak na powrót zrobimy. Tak z dziesięć minut. Zobaczymy, ile osób to obejrzy. Haha. Dobra. Trochę tutaj porobimy salt w powietrzu. Uuu. Szkoda, że do tyłu nie można robić, ani do przodu. Tylko na boki mogę robić. Lewo, prawo i tak dalej. No i kamerą mogę ruszać, o tego nie widziałem. <laughs> Dobra.
Damn.
Jest do dupy, ale jest stabilnie. Jeszcze wzięli... <laughs> Cholera, spadniemy zaraz. Nie, jest zapasowy, jest zapasowy. Zapasowego by nie było. Dobra, na razie zaraz będziemy na ziemi. Czyli zacznie się robić ciekawiej. Nie lubię latać w powietrzu. To jest takie nudne.
Sam, can you hear me?
Dobra.
Could you tell me exactly what I'm doing?
No to jedziemy.
I told you already, you're hijacking a super tanker.
Fajna misja, bardzo klimatyczna.
Where's my equipment coming
Wszędzie śnie-, śnieg.
You're asking too many questions.
Mamy w takim białym kombinezonie.
Looks like you've got some uninvited guests.
Tacy ninja jesteśmy. White ninja, bitches. A, i możemy sobie zabijać przeciwników, bo to jest misja, w której na dobrą sprawę nawet musimy ich zabijać. Tak jak widzicie, mam mapkę. Są na żółto zaznaczeni, więc na razie są spokojni. Jak będą na czerwono, to znaczy, że mamy przesrane. Jak widzicie, tutaj jeden się zapomniał. Odwrócił się do mnie plecami. Co niestety będzie dla niego bardzo nieprzyjemne. No cóż, sp- sprawdzi dla mnie, czy woda jest ciepła. Lecisz. Na główkę. Dobra, zabieramy nasz sprzęcik. Dawaj, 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 zbieraj, zbieraj te wibratory, zbieraj.
Very nice work.
No i dobra, lecimy.
Now over the edge and into the water, big guy. Go under the ice floes until you get to the ship. Should be pretty straightforward.
No to ładnie poleciał.
from? Nothing is ever that easy.
Nura dał. Nie ma co.
Looks pretty thin. I think I could break through it. Let the guy under.
Mm. The fuck? Nie no, serio. Coś mi tutaj... To może tutaj jakieś karate jest, czy co? A strach podpłynąć. Czekajcie, tu nie, ja muszę tu podpłynąć. Nie no kurde. Nie ma opcji, żebym tędy przeszedł. Muszę podejść z tej strony i no będę musiał go zastrzelić najwyraźniej. No w ogóle żyje? Co z nim jest? What the fuck? Ja sobie zapiszę stan gry tutaj, bo kurde no. Ty, on się opala w tym... What the... The fuck? Nie no serio. Eee. Eee. Um. Mm. Um, a... Nic nie jest? No dobra. To jest bardzo dziwny moment. Nie, a szkoda marnować pocisków. The fuck? Nie no, musiałem, sorry, ale <laughs> kurwa. Nie no dobra. No to wracamy do już do normalnej gry, gry. Jak widzicie, jest taki klimacik, pada śnieg. W ogóle White Ninja Bitches. Trochę tutaj pomordujemy tych mośków. On zauważył chyba mnie. No to ja tutaj go... Uh-oh. Uh-oh. Pamiętam z pierwszej części, że jak jest dużo przeciwników, to żeby nie zostawać w miejscu, żeby być w ciągłym ruchu. Więc tak zrobimy. A, włączyli alarm. A, ale zlamiłem. Blues, blues. Pojawił się znikąd. Dobra. No dobra. Nie mam, nie mogę przeładować, nie mam w zapasie naboi żadnych, trzeba znaleźć, ale pamiętam gdzie były. Ale widzieliście, tego z dupy się pojawił. Ten się pojawił z dupy, tamten też z dupy się pojawił między, między lodem a powierzchnią. Między wodą, lodem a powierzchnią. Ja pierdzielę. Dziwni są ci ludzie tutaj. To bardzo. Bardzo, bardzo. A fuck! Dobra, czekajcie, tutaj trzeba obczaić, czy, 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 czy... Ile ich tam jest? Dwóch jeszcze. I dwóch stoi przy tamtym, tym takim, żeby to wybuchło.
W sumie to można, nie wiem, czy to można wysadzać, czy... Nie, bo jeden tutaj zaraz podejdzie pod yy, krawędź. Nie chcę, żeby było tak, że ja pójdę, wysadzę to, a jeden będzie tam, a jeden będzie tu, prawda? A w sumie co mi szkodzi. Wypieprzymy ich w powietrze, a jak nie, to chociaż jednego. E, znowu te pieprzone cyferki. E, god damn. Ga, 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 god damn. Jest. Tutaj mamy... Tu. Tu i, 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 i jest. I trzydziestka i zajebiście.
Not one of my subtlest moments.
Yeah, whatever works. Oh, better get going. Looks like the locals are getting all worked up.
No ta, ale dobra, chociaż tam się jakoś nie... Dobra, chyba zauważył, że, że coś nie gra! Coś ta dziura mi się nie podoba, ten hałas, to pierdolnięcie, to takie ten, ale... Ale to to już jest coś podejrzane. Nie no, nie wierzę, no wy, wybuch to... Dobra, wybuch se był, pobył, nie? Ale kurde no. Mam go dźgnąć w plecy, czy, czy coś? No, dźgnąłeś go, jak zauważyłeś, ale... No dobra, i w sumie tutaj jest końcówka, tak, pierwszej części tej misji, czy coś takiego. Przejdziemy jeszcze kawałek. Kawałeczek. Kawałeczek. No, nareszcie się wczytałeś. Dzięki! Dobra. Tutaj żadne nogi, widzę, nie wystają spod <laughs> powierzchni koło lodu i w ogóle tyle, tak wiecie, nie?
Thanks. God, this is boring. You're kind of boring too, actually. No, I mean it. You never say anything.
Dobra, trzeba tutaj chwilę poczekać, żeby się rozdzielili.
You should stand up for yourself more or something.
Bo niestety obydwaj nie wpadną do wody, oj, nie wpadną do wody.
Example. Oh, damn. My smoke went out.
Wspólna kąpiel im nie pasuje.
Can I grab that light again? Hey! No, come back!
Niestety. Niestety dla nich. Im się to nie podoba. Dobra. Ostrożnie, po cichutku.
Dobrze. I jego właściwie możemy... No. Cacy. Cacy. Cacy, cacy. Teraz trzeba się za tamtego wziąć. Tu bardzo fajna egzekucja. Wciągnięcie do wody i złamanie karku. Trach! To jest coś. To jest coś, kurde. No i w sumie tutaj, jak widzicie, mam taki duży okręt i ten okręt trzeba będzie oczyścić z strażników pasa-, no nie, ze strażników, tam są tylko strażnicy. I kapitana trzeba jeszcze będzie skasować. Ale to zrobimy już w następnym odcinku. No dobra, to byłoby tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!